Siemanko, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi i jak widać za mną kolejny tani samochód. Tani w zakupie, tani w utrzymaniu, z niskim przebiegiem. Czy takie się jeszcze trafiają? No i jeszcze gdzieś można znaleźć jakieś pojedyncze sztuki. Natomiast tutaj niestety, jeżeli chodzi o to konkretne auto, o ten model bardziej, no to go gdzieś tam też trapią jakieś bolączki. Zobaczmy sobie, jak ten samochód wygląda po latach. Tak jak jest w tej chwili. Ok, także mamy sobie Mitsubishi. Samochody, które, no jeżeli chodzi o tą markę, one się jakoś niezbyt często u mnie pojawiają na placu. To jest taki ewenement, taki wyjątek stanowiący chyba regułę. No ale ten samochód to jest takie Mitsubishi, ma znaczek Mitsubishi, ale nie do końca jest też w pełni Mitsubishi. Tak według mnie w każdym razie, o czym zaraz Wam powiem. No i auto z ginącego gatunku, z ginącego gatunku minivanów. Jak widać, ten jest, no, jeszcze w całości, aczkolwiek strasznie te auta lubi rdza. Zresztą ten egzemplarz też nie jest od niej wolny. Jest to taki dość ciekawy wymysł samochodowy, bo przede wszystkim jeżeli chodzi o te Mitsubishi, o te właśnie Space Stary, przejdę się tutaj naokoło, dam go na szeroki kąt, żebyście sobie mogli go pooglądać. Jeżeli chodzi o te Space Stary, no to to jest taki dość ciekawy wynalazek, bo raz, że jest to minivan, ale taki naprawdę mini, bo gdybyśmy sobie tak spojrzeli na tą linię boczną, no to on tak najbardziej przypomina jakieś Suzuki, takie S X cztery, coś takiego, tylko w takim dość wydłużonym, dziwnym wydaniu. No i generalnie jeżeli chodzi o to właśnie auto, czyli w tej wersji poliftowej, która już tam trochę ładniej wygląda, e, mamy ten ładniejszy, ten ładniejszy trochę środek, e, no to jest to wersja Family, jeżeli chodzi o wyposażenie. Natomiast z tego, co się tam gdzieś doczytałem, no to to jest taka chyba wersja Family Plus, e, bo mamy tutaj takie elementy jak na przykład elektryczne lusterka, których nie było w tej właśnie podstawowej wersji, w tej Family, czyli były dopiero w tym pakiecie Comfort, czyli w tej takiej najbogatszej wersji. Tak samo relingi. Relingów tutaj nie powinno być, one też były montowane w tej takiej wersji właśnie Comfort. Także jak one się tutaj dostały, strzelam, że ktoś po prostu je sobie dokupił, bo stwierdził, że coś takiego chce mieć i jakoś mu to tam w tym dwa tysiące trzecim roku dołożono tutaj. I z polskiego salonu wyjechał sobie właśnie tak, jak go widzimy. No i co jest takiego niezwykłego w ogóle w tych Space Starach? Jeżeli ktoś miał do czynienia z takimi samochodami, no to na pewno niezwykła jest ilość rdzy, która atakuje te samochody. Także zaraz Wam pokażę takie newralgiczne punkty, bo coś tutaj się wiadomo znajdzie w tych autach. Ale auto niby jest japońskie, bo jakby nie patrzeć, Mitsubishi, japońska firma, tutaj nie ma co ukrywać. Natomiast ten samochód został posadzony na płycie podłogowej Volvo, czyli szwedzkiego samochodu S czterdzieści, o ile dobrze pamiętam. A żeby było ciekawej, tutaj mamy jeden dziewięć diesla na Common Railu z turbinką pod maską. I ten znowu silnik jest kooperacją z Renault.
Czyli mamy tutaj japoński samochód osadzony na szwedzkiej płycie podłogowej z francuskim, powiedzmy, silnikiem. I to wszystko gdzieś Mitsubishi sobie pospinało i mamy to. Ale dobra, mamy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Samochód wyjechał na drogi w dwa tysiące czwartym, czyli tutaj na sto procent coś się z nim działo, jeżeli chodzi o jakieś rdzawki, inne tego typu rzeczy, które w tej chwili go gdzieś bolą. No przede wszystkim, jak już wspomniałem, w tych Mitsubishi, no to rdza, bo Space Stary, patrząc w ogłoszeniach, przeważnie są zeżarte po prostu przez rdzę. Tu w tym egzemplarzu mamy też takie pewne kwiatki typu ten reflektor trochę paruje. W środku gromadziła się woda, natomiast to nie jest uszkodzenie jakieś tego właśnie reflektora. Sam dopiero teraz, tak naprawdę dzisiaj, czyli przed tym jak pojechałem robić zdjęcie do ogłoszenia tego właśnie samochodu, zauważyłem, że tam było źle dokręcone, e, źle była dokręcona zaślepka, która tutaj właśnie trzyma nam, chroni nam żarówkę. Ona była jakoś odwrotnie wsadzona, niby się trzymała, ale było takie po prostu miejsce, gdzie woda sobie tam mogła atakować, wciekać. Także tak to wygląda. Natomiast ta druga lampa to wygląda tak całkiem elegancko. Obie są Hella, żeby było śmieszniej. I tak samo przednia szyba. Przednia szyba również jest w oryginale, co mnie tutaj niezmiernie cieszy. I cały samochód wygląda dość legitnie, jeżeli chodzi o blacharkę, ponieważ tutaj nie mamy jakichś takich różnych odcieni. Mamy za to obcierki. Tu obcierka na zderzaku, nawet nie zrobiłem zaprawki, to akurat moja głupota. Tu gdzieś zderzak na dole pęknięty. No jest to stary samochód, jakby nie patrzeć. I mamy też polską myśl techniczną w postaci pchełek. Bo tak, tu jest pchełeczka. No i moglibyśmy powiedzieć, że słuchaj, dlaczego ty tutaj nie zamówiłeś nowego ślizgu? No bo po prostu nie. Ten błotnik też tutaj był trochę poprawiany, co zresztą widać. Natomiast dlaczego, nie mam pojęcia. Mogło to mieć związek z wystrzeloną oponą, ponieważ tutaj też znalazłem felgę z flakiem po prostu takim oponowym, czyli oponę gdzieś szlak trafił i mogła przy okazji gdzieś tutaj sobie uderzyć. Natomiast w tej chwili wiem, że to wygląda tak, jakby nie wyglądało, ponieważ zaraz ktoś powie, że ta tarcza jest już do wymiany. Natomiast ta tarcza, i to ja Wam gwarantuję, ona jest prawie nowa. W rozumieniu takim, że zero rantu, klocki są też świeżo założone, tak samo z tyłu mamy nowe klocki i wymienione tarcze i zacisk bodajże w jednym kole. Także tutaj wszystko fajnie śmiga pod tym względem. No teraz wyjechałem po prostu świeżo z garażu. One niestety były myte, jeżeli chodzi o te felgi, no to były myte kwasem, także no, zostały takie ślady, trzeba będzie się troszeczkę przejechać, żeby to zeszło z tej właśnie felgi, żeby one wróciły do takiego pierwotnego wyglądu.
O dziwo z tyłu, z tyłu jest trochę lepiej, a zacisk jest w drugim kole wymieniony. No i tutaj to wszystko po prostu dość szybko rdzewieje. No tak to już wygląda, jest to taka powierzchniowa rdza, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dla mnie jest po prostu fajny punkt, że było to wymienione, wszystko działa, jeżeli chodzi właśnie o to. Z tyłu zderzak wygląda właśnie tak, jak wygląda. I tutaj moje, moja taka teoria jest właśnie, coś mogło się dziać, jeżeli chodzi o tył tego samochodu. Także zderzak na pewno jest, jak widać, uszkodzony, ale jak to się stało, co tu się działo, to już nie mam pojęcia. Poprzedni właściciel również nie wiedział, no bo tak już po prostu ten samochód został kupiony. Tu widać też, że delikatnie jest klapa wgięta w tym właśnie miejscu. Także coś, jakaś stłuczka, kolizja, gdzieś jakiś najazd na tył. Także coś na pewno w ten deseń się tutaj zadziało. I tutaj mamy drugą stronę. A, ta już wygląda trochę lepiej, także widać, że ten nowy zacisk daje radę i to dość fajnie hamuje. I zobaczmy sobie teraz na spód, czyli na to, czego w większości tych właśnie samochodów nie ma. A tu jeszcze występują progi. Żeby było ciekawiej, z drugiej bodajże strony końcówka, czy z tej, widzicie, już sam nie wiem, końcówka progu, to było na pewno naprawiane. I jedna dziurka była na podwoziu, jeżeli chodzi właśnie o spód tego samochodu, ona też została zaspawana, żeby to już było wszystko takie, tak jak powinno być po prostu. No samochód, co tu się dzieje? A, powiem Wam, jedenasty dzień listopada. Tak, także w momencie nagrania mamy jedenastego listopada i gdzieś tam jest prawdopodobnie jakiś pochód, bo słyszę bębny, inne tego typu rzeczy. No nie są to na pewno Indianie. Dobra, także tak ten samochód wygląda z zewnątrz, także naprawdę eksploatacyjne rzeczy. Wiem, że może te wkręty nie wyglądają jakoś super, no ale samochód też nie jest najnowszy. Zajrzyjmy sobie do środka, bo tutaj jest jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba. W sumie dwie. Jeszcze Wam pokażę tą stronę, jeżeli chodzi o spód. Także też faktycznie według mnie, jak na Space Stara, no to tutaj tragedii nie ma. Bagażnik jeszcze, widzicie, o bagażniku to bym zapomniał. Tutaj mamy też jakieś rdzawki na klapie, takie małe. Tu coś jest, tu coś jest. Tutaj też coś mamy. Życie. Natomiast zobaczymy, czy tak samo podejdzie do tego nowy nabywca samochodu, który przyjedzie go oglądać. Strzelam, że tutaj już będzie troszeczkę inaczej i każda rzecz będzie wytykana palcem, każda niedoskonałość. Jeszcze raz Wam pokażę ten zderzak. Moim zdaniem po prostu tutaj była jakaś stłuczka, zderzak gdzieś tam wypadł, został tutaj, nawet go nie wymieniano, bo tu i tu jest pęknięty. No i po prostu stąd też wzięły się tutaj właśnie te wkręty na bokach tego zderzaka, żeby to się trzymało. No i chyba tyle. Aha, i ta lampa moim zdaniem była też wymieniana. Także coś tu mogło mieć związek właśnie z tą wgniotką.
Czyli taka, taka po prostu delikatna jakaś stłuczka, chociaż dla niektórych to jest już naprawdę tragedia. Tak wygląda bagażnik, także nie jest on jakiś taki przeogromny, natomiast poprzedni właściciel tutaj tym samochodem też prowadził jednoosobową działalność w zakresie hydraulik. Hydraulikiem był, tak. Także coś tutaj musiał wozić. Niestety, jeżeli ktoś używa samochodu tak czysto do takich celów zarobkowych, no to nie jest to dobre dla aut, ponieważ jak wiadomo, on ma być wtedy sprawny technicznie. Stąd też tutaj w zawieszeniu nic nie stuka, nic nie puka. Te tarcze, klocki są wymienione, co jest naprawdę, mówię, super sprawą. Jest to też potwierdzone w takiej drugiej książce serwisowej, która sobie gdzieś tam jest. Ale jest też taki kwiatek w postaci rozcięcia tutaj. Chciałem to jakoś zszyć, natomiast tutaj po prostu brakuje materiału i niestety moje skille nie pozwalają na to. A tak wygląda tył tego właśnie auta, bo może ktoś akurat będzie chciał kupić. I z drugiej strony, co mnie strasznie zaskoczyło, bo zauważyłem to dopiero jak już go tutaj prałem, tą tapicerkę w środku, nie ma pasa. Mamy pas tu, mamy pas, który sobie tam wisi z sufitu, spod sufitki, ten właśnie środkowy, a ten jest po prostu ucięty z drugiej strony. Także strzelam, że się gdzieś tutaj e, klamra po prostu zaklinowała i ktoś stwierdził, że najszybszą drogą do odblokowania tych właśnie drzwi będzie obcięcie tego pasa. Tak mi się wydaje. Dobra, przechodzimy sobie do środka, pokażę Wam jeszcze silnik i w sumie tyle, no bo co tutaj dużo pokazywać w takim samochodzie. Szyby w prądzie, czyli ta wersja Family, ale wzbogacona, jak już mówiłem, chociaż tutaj nie jestem pewien, bo nie jestem specjalistą właśnie od takich samochodów, od samochodów japońskich. Także nie wiem, czy to faktycznie ktoś sobie w opcji dokupił te elektryczne lusterka, czy po prostu gdzieś tam jakaś, e, jakieś informacje w internecie kłamią. No i tapicera sygnowana też Space Star takimi właśnie napisami. No i ona wygląda całkiem nieźle, jeżeli chodzi o stan taki zachowania co do przetarć, bo boczek nigdzie nie jest przetarty, ten też nie jest jakoś wysiedziany tutaj na siedzisku. Także tapicerka prezentuje się, powiedziałbym, całkiem spoko. Niestety tego samego nie można powiedzieć o radiu, bo radio, nie wiem, może wymienię jeszcze, nie wygląda jakoś fajnie, ale za to tutaj nad tym właśnie schowkiem, bo tu mamy jeden schowek, tu mamy drugi, który... A, coś... Dobra, nie będę tego otwierał, bo jeszcze rozwalę. W każdym razie mamy tutaj magiczny przycisk od klimatyzacji z taką śnieżynką i ciekawostka, klimatyzacja działa i to działa naprawdę przekozacko. Chłodzi super. Ja ten samochód kupowałem miesiąc temu, także wtedy jeszcze były naprawdę dobre temperatury do sprawdzenia czegoś takiego. A tak właśnie prezentuje się przebieg, czyli mamy tutaj sto sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów przebiegu. Bardzo mało moim zdaniem jak na taki samochód. Tu spalanie co prawda trochę jest wysokie w tej chwili. Pokażę spalanie czy nie pokażę? siedem przecinek trzy dziesiątych litra, natomiast ja nim teraz jeździłem po mieście. dwanaście stopni jak na listopad jest i tak super. I taki mały feature. Kluczyk wygląda właśnie tak. Taki trochę ogryzek, także kluczyk muszę pojechać jeszcze dorobić.
I tutaj oczywiście to, co jest ciekawe dla niektórych, a inni z kolei hejtują, że podrobione, czy jakieś inne tego typu rzeczy. Czyli książka serwisowa i plus tutaj mamy też instrukcję. Instrukcja, jak widać, ma nawet takie zakładki, także sprawdźmy sobie, co poprzednie, poprzedni właściciele sobie tutaj oglądali. Płyn hamulcowy. A, dobra, bo płyn hamulcowy również był wymieniany w tym samochodzie, w warsztacie, łącznie właśnie z tymi tarczami, klockami. Akumulator, akumulator też jest świeży, sobie zaraz tam zerkniemy, także będzie to widać. I płyn chłodzący. I faktycznie płyn w chłodnicy również jest tutaj na fakturze, znaczy na, jest to wpis właśnie w książce takiej serwisowej warsztatu, który dokonywał ostatnich napraw. O, nawet idealnie otworzyłem. I niestety ostatni wpis jest z roku dwa tysiące szóstym przy przebiegu jakieś tam dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów, czyli ten samochód jakoś specjalnie dużo nie najeździł, e, bo tutaj mamy w lipcu dziesięć tysięcy, czyli powiedzmy przez rok coś zrobił dziesięć tysięcy kilometrów i w roku następnym mamy dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów, czyli znowu zrobił dychę. Czyli pierwszy właściciel, nie wiem jak długo posiadał ten samochód, chociaż można to sobie fajnie pewnie teraz sprawdzić, robił rocznie jakieś dziesięć tysięcy kilometrów. Stąd też pewnie właśnie taki przebieg tego samochodu. Także silnik i kończymy. I tak właśnie auto prezentuje się pod maską. Tu mamy taki fajny napis Netherlands, ponieważ wyprodukowany on został właśnie w Holandii. Ciekawa sytuacja. O właśnie, bo to tak wracając do tego, o czym mówiłem na samym początku, czyli mamy japoński samochód na płycie podłogowej szwedzkiej z silnikiem gdzieś tam powiązanym z francuskimi samochodami, a produkowany w Holandii, także w ogóle taki trochę motoryzacyjny miszmasz. No i standardowo rzeczy, które gdzieś, jak mówię, no blachy tutaj nie są zbyt mocne, to mogłoby wyglądać ładniej jeszcze, jakoś tak bardziej po prostu świeżo. Trochę to zaburza wygląd tutaj pod maską, natomiast ja już tego nie będę poprawiał, ponieważ to by już zakrawało o jakąś taką troszeczkę pucowanie samochodu zbytnie. Zresztą on i tak został tutaj z góry jakoś wyczyszczony, jak widać, jeżeli chodzi o te wszystkie elementy, jak jakieś przewody, doloty i tak dalej, to już nie zostało ruszone totalnie, tylko to, co widać z góry, czyszczę zwykle w samochodach, żeby po prostu był jakiś taki fajniejszy odbiór, żeby to wyglądało świeżej. No i pod machą mamy też akumulator w takim ciekawym e, ogrzewaczu, bo to też jakby nie patrzeć na zimę, fajna sprawa. Akumulator co prawda marki Viking, ale jak widać jeszcze zafoliowany, e, no i świeżutki, bo to widać też nawet po tych klemach. Także też fajna sprawa. Także trafił się dość doinwestowany egzemplarz ze sprawną klimatyzacją, ze zrobionym zawieszeniem, ze zrobionymi kompletnie hamulcami, z jakimś w miarę świeżym akumulatorem. Natomiast, jak już mówiłem, są jakieś niedociągnięcia, jakieś popękane zderzaki, gdzieś tutaj jest jakaś pchełka, e, inne tego typu akcje. Natomiast to już jest samochód dość leciwy, w cenie takiej Powiedziałbym dość niskiej, czyli tam jakaś jedna porządna wypłata, może dwie, bo to też zależy, ile kto tam sobie zarabia. Nie wygląda jeszcze źle, ale tutaj trzeba też uważać, ponieważ ja tych Space Starów trochę się naoglądałem. E, może nie jakoś specjalnie na żywo, na żywo były to tam może z cztery sztuki, ale każdy z nich był totalnie zgnity. Już rdza gdzieś tam bardzo mocno je atakowała, także ja się i tak cieszę, że ten egzemplarz wygląda jak wygląda. No i mam nadzieję, że też cieszyć się będzie nowy nabywca, także tyle jeżeli chodzi o Space Stara i o mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, hej!
Sobie trzeci bieg, prędkość taka jak widać, wciskamy gaz do dechy i tak mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o elastyczność tego samochodu, która jak widać jest całkiem niezła.